W dniu dzisiejszym znajdujemy się w miejscowości Racibórz-Sudół, gdzie przeprowadziliśmy kolejną imprezę z cyklu Dni Pola
Spotkaliśmy się z klientami w Raciborzu Sudole na poletkach firmy Agros Krzanowice, AGROS Team. Dokonaliśmy zbioru kukurydzy wraz z ważeniem, potwierdzające bardzo dobre plonowanie odmian kukurydzy Farmsaat. Wydarzenie spotkało się z bardzo dużym zainteresowaniem klientów, potwierdzając tym samym wyjątkowość odmian kukurydzy Farmsaat.
Pozytywnym aspektem dzisiejszego spotkania jest na pewno to, że przeważyliśmy nasze odmiany, a w szczególności zwróciliśmy bardzo dużą uwagę na odmiany o wczesnym V, czyli V210, 220.
z naszym wieloletnim farpartnerem firmą Agros Krzanowice. Jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni plonowaniem naszych odmian. Odmiana numer 1, którą dzisiaj skosiliśmy, jest to odmiana Farm Muller, która osiągnęła plon przy wilgotności około 33%, 19 600 kg z hektara. Drodzy Państwo, jest to rewelacyjny wynik, jest się czym chwalić, także jak najbardziej polecamy tę odmianę na terenie Górnego Śląska z przewagą gleb klasy trzeciej, drugiej oraz pierwszej.
Drugie miejsce był Farmoritz, trzecie miejsce zajęła odmiana Farmaktos, nowość, zaskakujące z uwagi, że ma bardzo niskie VO 210.
Bardzo pozytywnie nas zaskoczyły te odmiany, ponieważ plonowały na klasie gleby trzeciej B. Odmiana Farmaktos OV 210 najbardziej nas pozytywnie zaskoczyła z tego względu, że uzyskała plon o wysokości około 17,5 tony z hektara przy wilgotności 28%.
Odmiany z hodowli Farmsaat plonują rewelacyjnie. Bardzo pozytywnie zaskoczyły nas także nowości Farmalu, Farmaktos, Farmaquis, odmiany, które plonowały bardzo wysoko przy niskich wilgotnościach.
Kolejnym pozytywnym aspektem było to, że ogólnie mieliśmy trzy odmiany OV 210, 220. Kolejną prezentowaną odmianą była odmiana Farmarkes OV 220. Mimo że to jest odmiana kiszonkowa, zaskoczyła nas bardzo pozytywnie plonem na ziarno przy niskiej bardzo wilgotności, około 28%. Również nas bardzo zaskoczyła odmiana Farmalu z plonem ponad 15 300 kg z hektara przy wilgotności 26,5%. Jest to naprawdę rewelacyjny wynik.
Zachęcamy do współpracy z firmą Agros Krzanowice, która jest naszym farpartnerem już od wielu lat. Zostaniecie Państwo profesjonalnie obsłużeni przez firmę, która wkłada całe serce i poświęca się profesjonalnie, aby zaspokoić Państwa potrzeby.
Bardzo zachęcam do zapoznania się z naszą najnowszą ofertą, w szczególności jeśli ktoś potrzebuje odmian o wcześniejszym VO. Na pewno ta odmiana jest dla Państwa, ponieważ potencjał plonowania tych odmian nas zaskakuje coraz bardziej.
I mamy nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy mieli możliwość spotkania się z klientami i pokazania w praktyce wyników plonowania danych odmian.